Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj 3 maja, wtorek. Zaczynamy u owiec. Pójdziemy zaraz z nimi na trawę chwilę, żeby się popasły. Ciepło dzisiaj fajnie na polu, więc poszaleją. Czekamy w dalszym ciągu na wykoty. Pewnie za niedługo będą się kocić. Tu już iskrze, nie, to jest Bianka. Opadały, miednica wyszła już. A widać, jak się młode ruszają. Więc za niedługo będą wykoty, tak samo i u Beni, i u Iskry to samo. No więc na dniach pewnie już się będzie coś działo. Zobaczymy. Ostatnią gałąź z tych trzech, co przyniosłem, tam im dałem. Już obgryzły. No i kolejna sprawa, widziałem, że tutaj mi mysz, ale to zaraz tu przejdziemy do tego. Jeszcze chciałem pokazać, nie ma tej skrzyni, co tutaj była. Została zlikwidowana, bo mi tam myszy pod nią podchodziły, wygryzły dziurę. Zaczęła ta płyta pleśnieć, więc musiałem to wyrzucić i zakupiłem beczkę na zboże. Cena, no beczka droga, 170 zł za taką beczkę, nie wiem ile to jest litrów, 160 litrów beczka. Więc taki nowy nabytek. No i tu przesypałem sobie resztkę tego zboża, co było w tej skrzyni. I jak opróżnię całkiem, to kupię zboże i kukurydzę, owiec kukurydzę, żeby uzupełnić beczkę. No więc taki nowy nabytek. Nie będę tego wpisywał do tego, co wydaję na owce, bo to nie jest takie stricte dla nich, tylko na przechowywanie, więc tego nie będę wpisywał. Teraz nalejemy owcom wody. Tamtą z rana wylejemy, a wlejemy świeżą. One już chcą iść, więc zaraz pójdziemy z nimi. Tylko jeszcze wodę wymienię.
One już wiedzą, że będę wypuszczał, więc... A wracając do myszy, widziałem właśnie, że przyszły z powrotem. I tutaj, jak widzicie, jest dziura i ona jest tam na dół het. Jest wyjście na stronę pola i one muszą tędy wchodzić. Jedną ostatnio zadeptałem, a dzisiaj wchodzę do stajni, właśnie wyleciała i wleciała do tej dziury, więc trzeba będzie załatać tą dziurę. One tu praktycznie nie mają gdzie robić gniazda, bo teraz tą skrzynię wyciągłem. U owiec nie siedzą, bo owce non stop chodzą, więc mysza nie będzie siedziała tu przy nich. Nie będzie miała spokoju. No i tą dziurą właśnie wchodzą, więc trzeba będzie to załatać. Cementu narzucę, betonu i jakieś zaprawy czy coś tam. Bo pianki tam nie dam, bo one piankę i tak wygryzą, i tak to szkoda. Taka walka z wiatrakami by była z pianką. Dobra, lejemy im tu wodę. Jeszcze kurom tam uzupełnię. I idziemy z nimi na łąkę. Dobra, jeszcze chwilę wejdźcie do środka. Ja tam pójdę ogarnąć na zewnątrz, na polu. Będziemy leść. Dobra. Tu otwieramy. Jeszcze kurom wody naleję. Przepłukać. I zboże muszę wziąć to tutaj od kur, żeby mi owce tego nie zjadły. Tu podścieliłem wczoraj kurom. O, kury na jajkach siedzą, znoszą, więc jest dobrze. A tu dołożyłem im jedną drążkę, bo nie mieściły się na tej. I teraz już wszystkie sobie wychodzą. Dobra, zboże na beton. Już drzewa owocowe zaczęły kwitnąć. Tutaj żółta śliwka u sąsiada zakwitła. Już liście się opuszczają. Pszczół masa. Tam czereśnia. Trawa też już ładnie rośnie. Więc fajnie. Dobra, wypuszczamy owce. I idziemy z nimi. I pokażę wam jeszcze, bo tam posiałem trochę wczoraj. To wam tam wszystko na miejscu pokażę co i jak. Dobra, tu przymykamy. No, na pole idźcie.
Otwieramy. I sznita. Idziemy. Florka jak zawsze pierwsza. Dobra, wylazły. Możemy iść na wędrówkę. One już wiedzą, gdzie iść. Jak zawsze, więc jest dobrze. Tu psy je straszą trochę, ale mam nadzieję, że pójdą. Już tu się zakręciły, żeby mi nie chciały do stajni z powrotem polecieć. To będzie lipa. No idźcie. Dobra już. Jesteśmy w domu. Tu już z górki pójdzie. No idź. Zaczęły się lenić. Bianka i Benia. Trochę je wyczesuję, ale jeszcze nie za bardzo. Schodzi im ta sierść. Pomału, pomału. Iskra już się praktycznie wyleniła. Na karku jeszcze jedynie ma trochę. A tak to już wyleniona. Dobra, idźcie. Tu ja przymknę zagrodzenie i pójdziemy. Pokażę wam, jak tam wygląda sytuacja z tym, co posiałem. Owiec ładnie wschodzi. Już się zieleni. Też wam zaraz pokażę. Wszystko pomału. Tylko przymknę te gwiazdy. O, jak wydarła. No, była sytuacja właśnie, że mówiłem, że będę sprzedawał dwie sztuki, ale ci, co chcieli kupić, nie dają znać nic, więc nie wiem. Takie to kurde właśnie jest, że na początku ktoś chce, a później ani słowa nie daje. Więc nie wiadomo. No, owiec, jak widzicie, ładnie zieleni się, ładnie wschodzi. Teraz jakby popadało trochę, to on by momentalnie w górę poszedł. Ale widać, że się zieleni.
Dobra, tutaj wczoraj posadziłem trochę w rządkach, dwa rządki czosnku, półtora rządka czosnku, pół cebuli czerwonej, pół cebuli białej i pół zwykłej żółtej. Tutaj jest rządek pietruszki i tam taki prawie pół rządka marchewki. A resztę będę sadził po świętach, czyli jutro pewnie coś posadzę. Tutaj czosnek już wychodzi, pomiędzy nim cebula też, więc fajnie. W szklarni, w foliaku. Tak to wygląda. Owiec już z pszenicą kiełkuje, więc dobrze. No i co? Będziemy chyba kończyć. Na dziś wszystko obeszliśmy. Owce się pasą. Jest elegancko. Dobra, to na dziś tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.